Dzień dobry. Witamy na kolejnej wycieczce. Mamy sobotę i przyjechaliśmy sobie do województwa wałbrzyskiego i przyszliśmy na szlak zaatakować Trójgarb. Mamy do pokonania jakieś czternaście kilometrów. No w sumie będziemy szli dwoma szlakami, gdyż jednym wchodzimy, drugim zejdziemy po autko. No i cóż, no jesteśmy osiemdziesiąt pięć kilometrów od Wrocławia, tak więc niedaleko. Wyjeżdżając z Wrocławia, no to niestety <clears throat> pogoda była straszna, szaro, buro i ponuro. Natomiast teraz mamy piękną jesień, wyszło słoneczko i wydaje się, że szlak będzie całkiem przyjemny. Jak już mówiłem, czternaście kilometrów na nogach, więc tak całkiem fajnie. Nie zmęczymy się, mam nadzieję, no bo droga wygląda tak, jak wygląda. Jak na razie widać, że szlak jest odnowiony. Na pewno są odnowione oznaczenia. No i zobaczymy, jest godzina dziewiąta, więc nie ma absolutnie nikogo jak na razie. Jest cisza i spokój. Tak więc zapraszam serdecznie do oglądania. I tak to nasz szlak wygląda. Na razie nie jest trudny. Bardzo przyjemnie się idzie. Kolorki już cudowne są w lesie. No i tak jak podejrzewałem, nie jest to jakoś super trudny szlak. A dosyć przyjemny spacerek się szykuje. No i niestety pogoda nam się zrobiła taka, jak była na początku we Wrocławiu. Czyli taka szarobura. Mam nadzieję tylko, że jak dojdziemy już w końcu na szczyt, to jakieś widoczki uda nam się zarejestrować.
No to idziemy dalej. No to zrobiło się tak troszeczkę bardziej stromo może. W każdym razie już widać jakiś prześwit, co może oznaczać, że dochodzimy na szczyt. No ale niestety pogoda zrobiła się taka bardzo mocno jesienna, bez słoneczka. To zobaczymy. Wejdziemy sobie na górę, tam sobie zrobimy przerwę, zjemy jakieś śniadanko. No i będziemy schodzić, ale będziemy schodzić drugą stroną góry, żeby po prostu nie iść tą samą drogą, którą idziemy teraz. Te wszystkie szlaki z góry, z której byśmy nie zeszli, czy z przodu, z tyłu, z boku, one i tak tam pod koniec połączą się razem, żeby dojść do samochodu, więc no nie ma problemu. A nie lubimy łazić dwa razy tą samą drogą, więc taka odmiana. No i prawie miałem rację, dlatego że na szczyt zostało jeszcze dwadzieścia pięć minut, jak widzicie, wszystkimi szlakami tyle samo. No i jest ich tutaj sporo, dlatego nie będziemy musieli wracać tą samą drogą. No a autko mamy w tej miejscowości Nowe Bogaczewice. I stąd też właśnie zaczęliśmy przygodę. No i żółtym szlakiem niby jest pokazane, że się idzie godzinę czterdzieści. No a tam na drzewie jest zielony szlak, który my teraz idziemy. No i wyszło, że idziemy godzinę pięćdziesiąt. Tak więc to są niewielkie różnice i bez znaczenia, z której strony się nie zacznie, no to nie jest to jakoś strasznie daleko. A domyślam się, że szczyt to już tutaj, więc za dwadzieścia pięć minut widzimy się znowu. No i szlak sobie prowadzi praktycznie cały czas taką dróżką szeroką. I nie narzekam, no bo idzie się, w sumie idzie się normalnie, tak jakbym szedł sobie po mieście. Natomiast kurde, nie wiem, czy w ogóle będzie to widać. No to jest całkiem spora góra. Przepaść całkiem przyjemna. Ciekawe, co to tam będzie na tym szczycie. Wygląda na to, że to jest taka całkiem spora górka. Tak niepozornie się idzie. No zobaczymy, zobaczymy. Zrobiło się chłodno, wilgotno, ale cóż to dla nas.
No i dotarliśmy. Widać już wieżę widokową na szczycie. No i słychać ilość ludzi, która tu jest. No, i my już po. Więc górka całkiem przyjemna. Z fajną wieżą widokową. Z naprawdę fajnym widokiem. Mimo że mamy taką pogodę, jaką mamy. To całkiem ładnie widać. Natomiast zrobiło się cholernie zimno. Więc schodzimy sobie na dół. Eee, <clears throat> trochę czerwonym szlakiem, potem trochę czarnym szlakiem. No ale tak jak mówiłem, inną całkiem drogą. Więc jest stromo i ślisko. Więc fajnie. No, szlak całkowicie inaczej tutaj wygląda z tej strony.
Przynajmniej tu przy szczycie idzie się po takich kamulcach śliskich. No ogólnie miejsce bardzo fajne. Mnóstwo ludzi. No ale tak jak mówiłem, tutaj z każdej strony można wejść na szlak. Więc to, że myśmy minęli dwie osoby na szlaku, wcale nie oznacza, że na górze będzie mało ludzi. No tak czy siak. Właśnie schodzimy sobie żółtym i czarnym. No, blisko byłem. No, przyjemna, przyjemna taka wycieczka. No i zejście petarda. Fajnie tutaj nawet jest. No i jak się nie mylę, no to tutaj jest już Sobótka. Czyli całkiem niedaleko od nas. No mimo tej brzydkiej pogody to widoki całkiem fajne. No ten żółty i czarny szlak to jest jakiś taki chyba mniej przyjemny. No już na pewno mniej przyjemny do wchodzenia, bo tu jest no dość stromo i idzie się po kamieniach. Natomiast no widoczki tutaj są super. Jakiś taki cały żółty las. Fajnie się idzie. No ale jednak ten czerwony i zielony szlak to jest taki normalnie długi, fajny, szeroki. Trochę przyjemniej chyba się jednak idzie. A w dół schodzić to tam już można po tych kamulcach. No tak czy siak, no zostało nam godzina czterdzieści do, no do samochodu.
No ale fajne, fajnie, to jest naprawdę fajnie. I taki nowy pomysł mamy. Jako że ten szlak jest bardzo lightowy i na taki sobotni spacerek, czy tam niedzielny spacerek jak najbardziej polecamy. No ale tak jak mówię, czasu mamy jeszcze całkiem dużo. To sobie wymyśleliśmy, że może sobie pojedziemy do domu trochę inną drogą i przejdziemy sobie przez Szczawno-Zdrój. Mamy stąd pięć kilometrów. No to dlaczego by nie? Można jechać zwiedzić, napić się ciepłej kawki. No bo pogoda dzisiaj jednak jest taka chłodna. Przez chwilę słoneczko świeciło, ale to tylko przez chwilę. No a szlak wygląda tak, jak wygląda. Idzie się po prostu takim, no w sumie jak przez park tak naprawdę. W jakimś tam niewielkim odcinku ta droga staje się taka troszeczkę, że tak powiem, bardziej wymagająca, bo trzeba iść sobie po kamyczkach lekko pod górkę, natomiast ludzie normalnie z dziećmi, z psami tam przychodzili, jak było widać przy tym ognisku, więc nie ma problemu. Można się przejść, polecam. No a my, a my sobie idziemy właśnie do autka i podjedziemy do uzdrowiska. No i w ten oto sposób dotarliśmy do uzdrowiska.
No i bardzo fajne miejsce. Duże jest to uzdrowisko. Ma całkiem spory park, po którym sobie można pochodzić. Całkiem spore miasteczko. No, podoba nam się, podoba.
No i tym oto sposobem kończymy na dzisiaj. My już się pakujemy do auta, no i wracamy do domu. To miejsce uzdrowisko też bardzo fajne. Można sobie podjechać, zobaczyć. Naprawdę warto. No i w pierwszym uzdrowisku, w którym woda jest dobra. No tak więc dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.